Jazda z tym. Tłusty palec w pączku, jak tłuste gówno w cukrze. Tu gdzie mieszkam, takie święta. Same świnie jak w porno, gówno kinie. To jest śmieszne. Ja śpiewam, oni później to jedzą. Smacznego. Wiola, płyn do naczyń na pączki siadał. Sikorki latają, też to wcinają. Tłusty czwartek, jak tłusta wasza cipa. Do tego brudna, śmierdzi z daleka, przesiąka przez dżinsy. Budrys nie zaliczy i ty się dziwisz? Święta, święta, ona wcina brudnego pączka, zadowolona, uśmiechnięta, myślami w niebo wzięta, bo policjanci dadzą jej psychotropa. Będą lizać jej michę za dychę. Wiola, Wiola, Tadzik też ci rękę wkłada? Dziadek pączka swojej żonie w tłusty czwartek w macicę wkłada. Świetna zabawa, tłusty czwartek. Wymiata moja garda, to długopis i kartka. Przeruchana w sądzie sprawa, to łamaga, kara Mustafa się domaga. W tłusty czwartek jakaś biała szmata chce do mordy mojego białego kutasa. Ha, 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 ha. Wiola w Norwegii karierę zaczynała, teraz jest stara i dziadek jej co niedzielę rękę wkłada. Ostatnio mnie mijała mrucząc, że jak nie ona, to żadna. To prawda, że tutaj żadna. Tłusty czwartek dobiega końca, czy już jesteś zadowolona? Czy chcesz usłyszeć Elvisa Prestona? Jeszcze raz, bo ja tutaj na gitarze brązowej damie gram, że ją tylko kocham.